O. Hop, hop. Witam was.
Dzień dobry.
Witam was.
Dzień dobry.
Witam Noitiro, bo już z Emwuen-em się widzieliśmy i wezwałem was znowu. Gdyż już ponieważ Emwuen, pamiętasz, po co byliśmy?
Tak, byliśmy po mapę.
Tak. A gdzie jest KSP?
Jaką mapę?
A, wynieśliśmy go, bo jęczał i tu by wam przeszkadzał
Ej. Jęczał.
Aha, <laughs> okej.
tylko.
Niech tam zdrowieje.
Aha, no dobra. A więc tak, byliśmy na wyprawie po mapę. Chyba przeklętą mapę, bo jak nią nieśliśmy, to się dziwne rzeczy działy. Więc no, ale byliśmy po mapę i też stworzyliśmy takie coś. Nie możemy teraz tego położyć, ani nic, bo później się tego skopać nie będzie i to zostanie na zawsze. I słuchajcie, mapa jest potrzebna do tego, by odkryć, gdzie była tajna cywilizacja. Mapa jest nam potrzebna do tego, by odkryć, gdzie jest starożytna cywilizacja, która umiała kopać bedrock, ale to jest tylko ciekawostka, która też, znaczy to, że umiała kopać, to jest ciekawostka, a to jest prawda. Mieli trzeci artefakt. Mieli, bo zginęli.
Przepraszam, co mówiłeś? Coś nie usłyszeliśmy.
A od czego nie usłyszałeś?
No bo tak gadałeś i nagle przestałeś gadać i znowu gadałeś.
Dobrze.
No.
Dobrze, a posłuchaj mnie. <laughs> Weź tego tulipana, przeczyść sobie uszy i wróć do nas, ok?
O! Okej. Jak gdzie to przeczyścić?
Czyli co? Trzeciego artefaktu szukamy.
A! Przeczyszczone.
Bill.
Dobrze. A więc,
Wolf. Trzeciego artefaktu szukamy, czyli. Tak?
no, czyli laski, która pozwala latać.
Dobra. Latać.
Tak, która pozwala latać i po nią się dzisiaj wybierzemy. Dokładnie, tak jest. No i Tiur, masz jeszcze jakieś pytanie?
Chodźmy lepiej i zróbmy to, a nie będziemy siedzieć i tutaj gadać.
Tak. A więc otwórz drzwi.
Dobra, otwórz drzwi.
A więc teraz idziemy i odkrywam właśnie, że jest pod moim domem. Powiedziałem, otwórz drzwi.
Coś to nie działa.
Dobrze.
No, elegancko.
Chodźmy otworzyć, pójdźmy po to i idziemy otworzyć drzwi. Znaczy, idziemy zabrać im ten. Słuchajcie, jest taka jedna słaba rzecz, że oni wytworzyli takie, nie wiem jak to powiedzieć, Bo ich cywilizacja wymarła, nie? Na skutek pewnej choroby. Ale oni też stworzyli właśnie takich sobie strażników. No nie?
No.
No i przez tych... I ci strażnicy mam, tak mi się wydaje, że oni tam są. Dalej. Dalej tam są i tego strzegą.
Cały czas, okej.
Tak. I to bądźcie przygotowani na walkę.
Dobra.
Okej?
Tak.
Dobra, to jest w moim domu, bo zrobiłem specjalnie tunel.
Koplu.
Dobra. Okej.
Jedziemy.
Dobra, a więc mapa pokazuje. A, czekajcie, bo ja chyba powinienem odłożyć jeszcze ten blok. Coś chce go podtrzymać, czy przed tym zanim go odłożę?
Nie.
Dobrze. Nie, bo tą reakcją by było też jakby się byli ciekawi, jak to coś w ogóle wygląda i tak dalej.
Jak jest w dotyku.
Ale nie. Tak.
Ciekawe.
Podejrzewam, że twarde.
Mnie to by ciekawiło, ale skoro jesteście tacy, to spoko. Dobra, chodźmy. Bierzemy psa mojego, znaczy wilka. Chodźcie. Wszyscy. Czekam jeszcze na tego. Opa. I skaczemy.
Oho.
No i
I prawo, chodź, chodźcie. O, wow.
to.
Dobra.
Gdzie?
Okej, i gdzieś tu według mapy powinna być ten.
Czekaj, gdzieś tutaj. Gdzieś tu.
Tak. Gdzie ja mam mapę? O cholera, zgubiłem mapę. No ale dobra.
Jak?
Czekaj, może tutaj?
Dobra, dobra, słuchajcie. To nie powinno być raczej problemu. Chodźcie tu. Nie wiem. Mi się wydaje, że gdzieś tu. Gdzież? Tiro. Tiro, ja mam kill off.
Czekaj, czekaj, czekaj. A.
Okej.
Dobra.
Wow!
O, znalazłeś.
Wow!
O!
Wow!
To.
Wow! No i właśnie o nich mówiłem.
O, jakieś stwory są, uważaj.
Dobra, trzeba się ubrać.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz je rozwalę.
Tylko nie rozwalamy tu!
Czekaj, wycof.
Nie! Nie rozwalamy tu!
No ale mogliśmy ich zabić.
No może być jakieś pułapki czy coś.
No tak w sumie.
Wątpię. Oni się w to nie bawili. Oni polegali na tych. Oni wiecie, że swego czasu to byli jedną z najpotężniejszych armii.
Brutalnej sile.
Ale później się coś skiepściło. Okej.
No już nikogo nie ma.
Okej, dobra.
Tu. O, jest.
O. Wow!
Trochę za łatwo poszło.
Laska dziadka.
No, bo kurde, to tak łatwo nie było. Czekaj. Wow!
Działa.
Ale mega. Dobra, słuchaj to.
Jak to działa, łocie panie?
Nie wiem, ale nagle poczułem, że mogę.
Małe wezwanie.
Ty, ale zobaczcie, jakie klimatyczne miejsce, nie? Tak przy okazji.
Aha.
No.
Jezu, myślałem, że...
Takie... Może chyba jacyś kanibale, bo są czaszki.
Nie wiem, albo ktoś tu atakował już wcześniej. Nie wiem, ale no to słaby był, musiał być. Albo miał przestarzałą broń. Patrzcie.
Może, może.
Zasypujemy to? Nie, nie wybuchaj tego! Nie wybuchaj.
No zakop to po prostu. Żeby nikt inny tu nie wszedł.
Tak. No. Ładna architektura. Niech zostanie, niech zostanie. Chodźcie.
Będzie do zwiedzania, może.
Ja tam zasypał.
Tak. Nie wiem, może ktoś to kiedyś odkryje. Będzie, o, hop.
No już laski dziadka nie znajdzie.
<laughs> Dobrze.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, mamy następny artefakt.
Chodź.
To było proste.
Trochę łatwo nawet poszło. Wow!
No zbyt proste.
Ty, ale to jest fajne, wow!
To idzie zdecydowanie za łatwo.
Magia.
Kurde, mogę być teraz 2 razy szybszy. O kurde.
O, co się stało? O nie, zniknąłem.
Ty.
O nie! O, jesteś!
Chodź.
Ale to jest zarąbiste.
Do góry. <laughs> Znowu.
Nie, głupi tunel.
Ty, ale dzięki temu mogę być...
Lata w to i z powrotem, no.
No bo kurde, to jest takie ekscytujące. Przecież to jest jakaś mega potężna rzecz.
Strasznie potężna.
Dobra. No. A co, ale ty nie umiesz latać.
Nie.
No. Dobra. Ale spoko. Spoko jest ta różdżka. Dobra, ale niestety będzie trzeba ją poświęcić.
Gdzie wy? Na co?
No, by spłonęła.
Czemu?
No bo, aha. Bo ty mu nie mówiłeś, nie?
Nie.
No, i teraz to tobie trzeba opowiedzieć. A więc tak w skrócie, bo już mi się nie chce opowiadać. Nie mu opowiadałem w dłuższej wersji. On może ci później opowie. Są te 4 artefakty, jak się je spłonie, to się... Jak się pójdzie do takiej świątyni, postawi się ten blok Tamten, którego odłożyłem.
Mhm, i na nim spali się.
I na nim się spali te artefakty, to się wyłoni taka zbroja, się z tych płonących, z nieba spadnie miecz taki, co wszystko tnie, wyjdzie z morza lawy zamek taki i co jeszcze? A, i armia wyjdzie z takiej jaskini, co tam jest.
Dokładnie.
I super. Będziemy mieli nieskończoną władzę.
No i no, potrzebujemy właśnie tego. No dobra.
No.